Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu Xdmości. Ja w dzisiejszym odcinku o samotnym Mateuszu Morawieckim.
Dobry wieczór. Za 4 dni premier Morawiecki powinien już przedstawić skład swojego rządu i co kluczowe, zapewnić, że ma dla niego większość. Tymczasem na dzisiejsze spotkanie w tej sprawie nie przyszedł do niego nikt.
No i właśnie dzieje się to, co mówiłem przed desygnowaniem Mateusza Morawieckiego przed Andrzeja Dudę, że Mateusz Morawiecki tylko na tym straci, no bo jak teraz wygląda urząd prezydenta, gdzie on chodzi od klubu do klubu, od partii do partii, prosi o poparcie, wręcz błaga, żeby go poparli, żeby został dalej premierem.
To, że rzeczywista sejmowa większość nie chce rozmawiać, nie jest zaskakujące, ale nie bardzo nawet wiadomo, z kim z PiSu o tym rządzie rozmawia. Arleta Zalewska.
Ja mam tą wiedzę historyczną, jak byliśmy upokarzani, jak byliśmy niszczeni.
W czasie, gdy w kancelarii premiera Mateusz Morawiecki w wyznaczonych przez siebie godzinach między 9 a 14 chciał dziś spotkać się z liderami Trzeciej Drogi oraz Lewicy.
Mateusz Morawiecki wie doskonale, że żadnego rządu nie stworzy, więc po co z nim rozmawiać?
Nowego rządu.
Oni tu w Sejmie potwierdzili nam informację, że po wczorajszym spotkaniu liderów przyszłej koalicji rząd mają już gotowy. Rząd Donalda Tuska.
Mamy podpisaną umowę koalicyjną, więc szkoda czasu.
Znaczy umowa koalicyjna była podpisana przez liderów tych największych partii, a o większości stanowią te małe osoby, no bo dwóch mniejszych posłów jest ważniejszych od tego lidera i to właśnie rząd się tworzy tymi osobami, których nawet nie widzimy w telewizji i to ich właśnie Mateusz Morawiecki mógłby kupić, ale jak widzimy, no nikt nie dał się na to skusić.
Co więcej, rozumiem, już macie podzielone też, kto co będzie robił.
Zakres odpowiedzialności już jest uzgodniony.
Tak, teraz już Donald Tusk będzie prowadził indywidualne rozmowy z osobami, które wskaże do poszczególnych resortów.
Bo jest już jasne, kto czym się zajmie.
Rozmawiamy o całej konstrukcji. Tak, jest to dopięte.
Jak wynika z naszych nieoficjalnych rozmów z politykami znającymi kulisy negocjacji, to pełna lista nazwisk kandydatów na ministrów z ramienia Koalicji Obywatelskiej,
I dziwnym przypadkiem TVN miał informacje co do polityków Platformy Obywatelskiej, którzy zasiądą w ministerstwach. Raptem po kilku dniach i to ich od razu byli pewni, a na przykład polityków PSL-u, Trzeciej Drogi, znaczy Hołowni i Lewicy tak do dzisiaj nie są w 100% pewni, a przypadkiem Platformy Obywatelskiej wszystkich od razu znali.
Polskiego Stronnictwa Ludowego, które ma dostać aż 4 resorty, w tym gospodarkę i infrastrukturę, Polski 2050 Szymona Hołowni oraz Lewicy. Zgodnie z najnowszymi ustaleniami ministrem szkolnictwa wyższego i nauki po rozdzieleniu tego resortu od edukacji będzie przedstawiciel Lewicy.
Tak, bo Lewica promowała kobiety w kampanii wyborczej.
Tu, co do konkretnego nazwiska kandydata, rozmowy jeszcze trwają.
Mamy program, który w dużej części... Dużo jest głosów mówiących o tym, że powinniśmy jakąś część procesów edukacyjnych na Lewicy kontynuować i powinniśmy tam mieć swojego przedstawiciela.
I prawdopodobnie będzie to kobieta, no bo już wyborcy są oburzeni, że Donald Tusk, który mówił wiele o kobietach podczas kampanii wyborczej, głosami tych kobiet przejął władzę w kraju i nagle w rządzie będą tylko 4 kobiety i myślę, że Lewica wykorzysta to i jak ma 2 miejsca, to akurat te 2 miejsca obsadzi kobietami.
W kancelarii premiera będzie też kilku pełnomocników. Wśród kandydatek wymieniane są nazwiska Moniki Rosy z Koalicji Obywatelskiej oraz Katarzyny Kotuli z Lewicy. Tu jednak żadna decyzja jeszcze nie zapadła. Od stołu odchodzicie usatysfakcjonowani?
No, raz bardziej, raz mniej. To nigdy nie jest tak, że każdy osiągnie wszystkie swoje cele strategiczne. No, jeżeli są dwa podmioty, to już jest o to trudno, a cztery to jeszcze trudniej, ale myślę, że każdy ma poczucie dobrze wypełnionej misji.
I co w tym kontekście ważne, za tymi czterema liderami stoi 248 posłów, co oznacza, że Mateusz Morawiecki ma ich zaledwie 194, bo Konfederacja, choć w czwartek wybiera się na spotkanie do premiera, liczy zaledwie 18 posłów.
Mówiliśmy, że nie wejdziemy ani do rządu Morawieckiego, ani do rządu Tuska i zamierzamy tego dotrzymać.
Nawet jeśli premier położy jakieś ministerstwa, stanowiska na stole?
Premier Morawiecki, obawiam się, nie może kłaść niczego na stole, dlatego że nie zbierze większości w Sejmie, więc to by było raczej absurdalne negocjacje.
Na spotkanie do kancelarii nie idzie Sławomir Mentzen, ale Krzysztof Bosak już tak.
I dzisiaj na tym spotkaniu nie było ani Sławomira Mentzena, ani żadnego innego polityka związanego z Nową Nadzieją, czyli z tej frakcji wolnościowej. Za to było dwóch polityków od Brauna i dwóch polityków z Ruchu Narodowego.
On chce rozmawiać z premierem o sytuacji protestujących na granicy przewoźników i rolników, o rządzie koalicji polskich spraw, której szuka Mateusz Morawiecki, jak twierdzi, nie.
To jest żałosna gra, pani redaktor, i my powinniśmy...
No ale po co ona się odbywa? Przed kim ona się odbywa?
Ona się odbywa tylko z jednego powodu. Z tego powodu, że Mateusz Morawiecki chce mieć więcej czasu na to, by się przygotować i z siebie i swoich kumpli na moment, w którym przestaną rządzić.
Mateusz Morawiecki ma czas do poniedziałku, by pokazać swój skład nowej Rady Ministrów. Arleta Zalewska, Fakty.
Jak ktoś słusznie zauważył, w XD-mościach nie było dawno wydarzeń, więc je dzisiaj pokażę. A ktoś napisze, dawno też nie było wiadomości. Wiadomości będą w kolejnych wydaniach, bo wczorajsze wiadomości oglądaliśmy na live, więc jak chcecie zobaczyć, to możecie wczorajszy live obejrzeć. Tam nawet była poseł z Lewicy, pani Paulina Matysiak i bardzo fajny to był wywiad, więc zapraszam, ale to po obejrzeniu dopiero tego filmu.
Zaproszenie premiera przyjęła jedynie Konfederacja, która w kancelarii pojawi się jutro, ale nie by budować koalicję. Liderzy pozostałych ugrupowań mówią nie, bo sejmową większość mają, tyle że swoją. Apelują, by premier zakończył misję skazaną na porażki i przestał grać na czas.
I używają do tego cytatu kończ waść wstydu oszczędź, gdzie parę odcinków temu mówiłem, że jest to źle użyty cytat i dzisiaj naciął się na to Szymon Hołownia.
Ten jak na razie pożegnał się z ministrami dotychczasowego rządu. Mira Skórka.
Premier na polityków Polski 2050, Lewicy i Konfederacji czekał w swojej kancelarii od 9:00. Zaproszenia wystosował wczoraj. Nikt nie przyszedł.
Nie wiem jeszcze, jak dać kosza premierowi Morawieckiemu, żeby do niego dotarło, że nikt nie chce z nim tego rządu robić, że nic z tego nie będzie, że czarna polewka.
Premier odpowiedział marszałkowi nagraniem.
Tu nie ma co szukać trzeciej drogi.
Apeluje, by Sejm zajął się rządowymi ustawami wysłanymi niedawno do parlamentu o przedłużeniu wakacji kredytowych, zerowym wacie na żywność i dalszym mrożeniu cen energii.
Nie ma na co czekać i nie ma o co się spierać.
PiS nie ma w Sejmie większości. Mateusz Morawiecki formalnie szuka jej dla swojego rządu. W pisemnym zaproszeniu
Nie wiem, wczoraj czy przedwczoraj, jak pierwszy raz zobaczyłem tą kartkę, no bo jest ona wydrukowana i tam jest napisane szanowny panie przewodniczący i na dole jest z wyrazami szacunku i jeszcze jest napisane długopisem dwa razy to samo i właściwie tak się zastanawiałem, czemu to jest tak zrobione.
zachęca do rozmowy o koalicji polskich spraw. Zaproponował dwa terminy, dziś i jutro.
Staramy się rozmawiać z każdym.
Zaproszenia nie dostała tylko Platforma Obywatelska.
Panowie z PiSu mają jakąś awersję wobec mnie.
Nikt, mówię o demokratycznej już dzisiaj większości, w tym spektaklu nie weźmie udziału, bo on nie ma sensu.
My podpisaliśmy, jakby pan premier nie wiedział, umowę koalicyjną.
Do kancelarii premiera pójdą jutro politycy Konfederacji, ale chcą rozmawiać o problemach protestujących na granicy przewoźników.
I jak jesteśmy przy tych przewoźnikach, no to zobaczcie, co pan Marek Suski o tym całym strajku powiedział.
Czemu rząd Prawa i Sprawiedliwości, kolejne pytanie, realizuje interesy strony ukraińskiej, powodując zapaść polskiej branży transportowej i rolniczej? Czemu polska policja pomaga ukraińskim kierowcom omijać blokady protestujących na granicy?
Dlatego, że protesty są nieuzasadnione, a policja jest od tego, żeby pilnować porządku. Z drugiej strony, jeśli spojrzymy na to, co się dzieje na Ukrainie, jak Ukraina została napadnięta przez Rosję, która mówi, że następna będzie Polska, to w naszym najlepszym interesie jest pomoc Ukrainie, a jednocześnie objęliśmy nadzorem transporty produktów żywnościowych, które mają przez Polskę przejechać. Nie zamykamy tranzytu, natomiast chronimy nasz wewnętrzny rynek, a policja jest od tego,
No jednak protestujący twierdzą, że nie chronicie, że to ta decyzja Unii Europejskiej, na którą rząd pana premiera Morawieckiego się zgodził, stworzyła sytuację, że firmy przewozowe ukraińskie przejmują rynek w Polsce.
ale właśnie po to został spowodowany nadzór nad tranzytem, żeby właśnie nie wykorzystywali.
To nic nie daje, dlatego protestujący blokują.
A chyba jednak daje.
No oni uważają, że nie daje.
No, oni mają prawo mieć inne zdanie.
Kolejne pytanie. Tak jest.
Strajkujący mają swoje zdanie, Marek Suski ma swoje zdanie. Ciekawe, że w kampanii wyborczej było mówione co innego.
Nie po to, żeby rozmawiać o koalicji, dlatego że nie zamierzamy wchodzić ani do rządu PiSu, ani do rządu Platformy Obywatelskiej.
Premier dziś żegnał się ze swoimi ministrami. To limuzyny wjeżdżające na to spotkanie.
Większości nie będzie na liście nowych ministrów.
Jest plan również taki, że jutro będzie przedstawiony ten rząd.
Na razie pada tylko jedno nazwisko. Marzena Małek, dyrektor generalna Ministerstwa Aktywów Państwowych, ma zostać szefem tego resortu.
Żeby jeszcze kilku swoich ludzi powołać na różne stanowiska.
Premier mianował wczoraj dwóch nowych zastępców prokuratora generalnego. Najprawdopodobniej jeszcze dziś powoła na kolejną kadencję dotychczasowego szefa Komisji Nadzoru Finansowego.
Osoby, które zostały obecnie powołane tylko po to, żeby bronić interesów PiSu, będziemy odwoływać.
Politycy koalicji alarmują o kolejnej inicjatywie Ministerstwa Kultury.
Akcja ewakuacja trwa w najlepsze.
W Chełmie, o czym dyskutowano dziś na sesji Rady tego miasta, powstać ma Centrum Prawdy i Pojednania imienia Lecha Kaczyńskiego. 180 milionów złotych ma zapłacić Ministerstwo Kultury, 20 Chełm.
Ostatni skok na kasę.
Kłamiecie rano, w południe i wieczorem, odpowiada Piotr Gliński. W Chełmie powstanie Muzeum Rzezi Wołyńskiej. Nie macie względu na pamięć i świętość, czytamy w twicie. Mateusz Morawiecki ma do 11 grudnia czas na zdobycie wotum zaufania w Sejmie. Po właściwie pewnej porażce 12 albo 13 grudnia Sejm będzie mógł udzielić wotum zaufania rządowi Donalda Tuska, ale prezydent 12 grudnia nie będzie mógł go zaprzysiąc.
12 grudnia i zdaje się, że 11 grudnia to pan prezydent Duda jest w Szwajcarii, ma wizytę międzynarodową.
Zaprzysiężenie mogłoby nastąpić 13 grudnia.
To byłoby to małostkowe i niepotrzebne, bo przecież wszyscy wiemy, że ta data kojarzy się z wszystkim, co najgorsze.
14 grudnia zaczyna się unijny szczyt, na który szef Platformy chce lecieć jako premier. Mira Skórka, Wydarzenia.
I wtedy Donald Tusk będzie już mógł przynieść obiecane unijne pieniądze z KPO, które obiecał, że przywiezie pierwszego dnia, no już jak nawet przywiezie 2 miesiące później, to i tak nie jest aż taka duża obsuwa w obietnicach polityków. I to będzie koniec dzisiejszego odcinka. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!